Często słyszymy od egzorcystów: diabeł nienawidzi Maryi, diabeł boi się Maryi. Dlaczego tak jest? Dlaczego ci egzorcyści, którzy przeprowadzili niezliczone egzorcyzmy, mówią to samo? Diabeł nienawidzi i boi się Maryi. Fabio Marquez Regona, który jest kuratorem bloga Stance Vatican, napisał: podczas egzorcyzmów ojciec Gabriel Amorth zapytał diabła, kiedy opuści ciało opętanej dziewczyny. Diabeł odpowiedział, że pozostanie tam do 8 grudnia, co okazało się nieprawdą. A kiedy ojciec Amorth zganił go za kłamstwo, diabeł powiedział: czy nigdy nie powiedzieli ci, że jestem kłamcą? Więc jeśli tak jest, jeśli diabeł jest księciem kłamstwa, jaki jest pożytek z przesłuchiwania go? Ojciec Amorth odpowiedział, że to prawda, że później przesiewamy odpowiedzi diabła. Być może Bóg zmusza go do powiedzenia prawdy, aby zademonstrować, że szatan został pokonany przez Jezusa i jest również zmuszony do posłuszeństwa naśladowcom Jezusa, gdy działamy w imieniu Boga. Diabeł często wyraźnie oświadcza, że jest zmuszony mówić. To jest coś, czego będzie unikał. Gdy jest zmuszony ujawnić swoje imię, jest to dla niego wielkie upokorzenie, znak porażki. Ale biada egzorcyście, który gubi się w pytaniach z ciekawości, których prawo wyraźnie zabrania, lub jeśli pozwala się prowadzić diabłu w rozmowie. Właśnie dlatego, że jest mistrzem kłamstwa, diabeł jest upokorzony, gdy Bóg zmusza go do powiedzenia prawdy. W wywiadzie dla magazynu Earl w 2009 roku ojciec Amorth wspomniał: zdarzyło się, że zapytałem demona, dlaczego pomimo swojej wyższej inteligencji wolał zejść do piekła. Odpowiedział: zbuntowałem się przeciwko Bogu, więc pokazuję, że jestem silniejszy niż On. To znaczy, że dla nich bunt jest oznaką zwycięstwa i wyższości. W swojej książce Ostatni egzorcysta ojciec Amorth relacjonuje cały dialog, który odbył z diabłem. Ojciec Amorth zapytał: jakie są zalety Madonny, które najbardziej cię złoszczą? Ona mnie złości, ponieważ jest najpokorniejszym ze wszystkich stworzeń i ponieważ jestem najbardziej dumny, ponieważ jest najczystsza ze wszystkich stworzeń, a ja nie jestem, ponieważ ze wszystkich stworzeń jest najbardziej posłuszna Bogu.
Powiedz mi czwartą cechę Madonny, która sprawia, że boisz się jej tak bardzo, kiedy wypowiadam imię Maryja, niż kiedy wypowiadam imię Jezus. Powiedz mi czwartą cechę Madonny, która najbardziej cię złości. Złości mnie, ponieważ zawsze mnie pokonuje, ponieważ nigdy nie została naruszona przez jakąkolwiek skazę grzechu, ponieważ bardziej upokarza mnie bycie pokonanym przez nią niż przez niego. Ojciec Amorth wspomina, że podczas egzorcyzmu diabeł powiedział mu przez opętaną osobę: każde zdrowaś Maryjo różańcowe jest dla mnie ciosem w głowę. Gdyby chrześcijanie znali moc różańca, byłby to mój koniec. Jest jeszcze jeden egzorcysta, ojciec Sanat Babilon, który wykładał na Uniwersytecie Gregoriańskim w Rzymie. Podzielił się swoim doświadczeniem w odniesieniu do nienawiści diabła do Maryi. W moim dotychczasowym doświadczeniu wykonałem 2300 obrzędów egzorcyzmów. Mogę powiedzieć, że wezwanie Najświętszej Maryi Panny często wywołuje znaczące reakcje u osoby opętanej jako dowód tej nienawiści diabła do Matki Bożej. Podczas gdy ja natarczywie wzywałem Najświętszą Maryję Pannę, diabeł mi odpowiedział: nie mogę już znieść tej dziewicy Maryi i nie mogę już znieść ciebie. Wróg stara się nas oślepić, abyśmy nie widzieli zła, które czynimy i ruiny, którą sprowadzamy na siebie, obrażając Boga po popełnieniu grzechu. Stara się uczynić nas głupimi, abyśmy ze wstydu mogli ukryć naszą winę w spowiedzi świętej. Święty Alfons Liguori powiedział: zwykłym sidłem, w które diabeł łapie młodych, jest napełnienie ich winą. Kiedy popycha ich do popełnienia grzechów, usuwa cały wstyd, jakby nie było w tym nic złego, ale kiedy idą do spowiedzi, przywraca ten wstyd powiększony i próbuje ich przekonać, że kapłan będzie zszokowany ich grzechami i nie będzie już o nich dobrze myślał. W ten sposób diabeł próbuje doprowadzić duszę na skraj wiecznego potępienia. Ile istnień szatan kradnie Bogu, czasami na zawsze, za pomocą tej sztuczki.
Często zdarza się, że diabeł podstępnie komunikuje się z tobą w twoim sercu i mówi: pomyśl o złu, które uczyniłeś. Twoja dusza jest pełna bezprawia. Jesteś obciążony wieloma ciężkimi grzechami. Nie pozwól mu cię oszukać. Kiedy to robi, nie daj się doprowadzić do rozpaczy pod pretekstem, że jesteś pokorny przez zło, ma moc obcowania z duszą przez cały czas, jak człowiek z człowiekiem, a więc sugerując jej grzeszne czyny. Powinieneś na to odpowiedzieć. Mam pisemne zapewnienie Boga, ponieważ mówi, że nie pragnie śmierci grzesznika, ale aby powrócił przez pokutę i żył. Taki był cel jego zstąpienia na ziemię. Z wyjątkiem zbawienia grzeszników, aby przynieść światło tym, którzy są w ciemności i życie umarłym. Na koniec pomódlmy się wspólnie, wyrzekając się szatana i oddając siebie w ręce Boga. Wyrzekam się szatana i wszystkich jego dzieł i pokus, abym nie dał się zdominować przez grzech i abym mógł żyć w wolności Syna Bożego. Wyrzekam się zabobonów, sztuki wróżbitów i sztuk magicznych. Odmawiam uczestnictwa w seansach spirytystycznych i czynnościach okultystycznych związanych z kartami tarota, z tablicami pisma spirytystycznego i udziałem w zabawach związanych z wszelkiego typu okultyzmem. Przeciwstawiam się wszelkim skutkom związków umysłowych z jasnowidzami, astrologami, mediami, jak również skutkom skażenia okultyzmem i wpływowi działania szatana, który przeszedł na mnie poprzez moją rodzinę. Okrywając się najdroższą krwią Jezusa, wyrzekam się wszelkich mocy przeciwnych Bogu i kultom, w których nie czci się prawdziwego Boga. Zobowiązuję się podporządkować moje życie przykazaniom Ewangelii, kochać Boga, którym jest Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Maryja, która powiedziała Bogu tak, pokonała grzech. Prowadzi nas ku wiecznemu zwycięstwu. Oddajemy się z ufnością pod jej opiekę, przez krew Chrystusa, przez którą wszyscy jesteśmy zbawieni, przez krew tego, który zwyciężył śmierć. Również i my zwyciężymy nad naszymi wrogami, nad naszym największym nieprzyjacielem i nad każdą istotą ludzką czy duchową, która chce nam uczynić zło. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Z Panem Bogiem.